Hej, cześć, siemano, słuchajcie, dzisiaj dla was mam informację na temat grudnia na moim kanale. Jak widzicie, jestem w kalendarzu i dzisiaj mamy 26 listopad i zostały 4 dni do grudnia i od 1 grudnia zaczynam vlogmasy na moim kanale. W zeszłym roku próbowałem je zrobić, ale mi nie wyszło.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind?
Tak, i słuchajcie, to będzie wyglądać właśnie tak, że spróbuję coś z wami poopowiadać, jakiś monolog sobie ułożę.
Should old acquaintance be forgot and auld lang syne?
I słuchajcie, nie żeby to było o dowolnych porach, tylko spróbuję właśnie jakieś ułożyć, więc słuchajcie.
For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.
W weekendy nie wiem, jak to będzie, to będzie różnie, bo nie wiem, jak mi to wypadnie, ale będą. W poniedziałki, środy i piątki około 17 albo 17:30, nie wiem, jeszcze to zobaczę. A we wtorki i czwartki koło godziny 19:30, bo wcześniej mi się nie uda. Vlogmasy będą trwać do 24. Może będzie jakiś bonusowy 25.
For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.
Tak. Więc słuchajcie, zadawajcie jakieś pytania na te vlogmasy. Już mam jakiś plan, będziemy jak w zeszłym roku otwierać jakieś kalendarze, tylko że nie takie słabe jak w zeszłym roku. Na przykład zdrapkowe tym razem, herbatami z całego świata.
For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.
Dowiecie się 1 grudnia. 1 grudnia to jest niedziela. Czekajcie, co ja mam zaplanowane? Nie wiem, pierwszy vlogmas by był koło godziny na 16 do kościoła, no tak koło 17:30. Słuchajcie, to była taka krótka informacja. Mam nadzieję, że będziecie vlogmasy oglądać. No i co? Żegnam was do 1 grudnia.